Cześć, witam Was w 20. odcinku mojego survivalu pod tytułem Baba w dziczy. Chciałam Wam dzisiaj pokazać, co zrobiłam, kiedy nie nagrywałam. Może nie ma tego dużo, ale coś tam zawsze jest zrobione. Nie pamiętam, czy pokazywałam Wam mini farmę bambusa. No, ale tak sobie zrobiłam. Przeniosłam tam, znaczy się usunęłam tamtą starą i zrobiłam tą. Tutaj pociągnęłam schodki do góry. Tam dałam płotek, żeby na mnie żadne mopki nie spadały. Tak w ogóle chyba mam wyłączone mopki. Tak, mam wyłączone, ale to dobrze, bo przynajmniej nic mi nie wybuchnie, jak będę wam pokazywać. To tu się idzie do góry, tup, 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 tup. I tam jest coś, co zaczęłam robić. Jeszcze nie skończyłam, bo no dużo, dużo, dużo potrzeba surowców na to wszystko. Ale tu jest droga do... Miałam zbudować hotel, spa i takie tam inne, taki cały ośrodek. No i tu właśnie to jest to. Nieskończone oczywiście. Na razie są te dwa budynki, ten jeszcze nieskończony. Jeszcze tam będzie trzeci, jest zaznaczony do zbudowania trzeci. No ale to może od początku. To będzie główny budynek. Jeszcze nie zrobiłam go tam, więc nie pokażę. To jest... Za to się wzięłam na początku w ogóle. <laughs> Tak miałam od razu wymyślone, co tu będzie i jak to będzie wyglądało. No tu takie przeszklone, jak widać. To jest główny basen tego ośrodka. Znaczy się w sumie jedyny, więcej nie będę robić tych basenów. Na piętrze jest restauracja i tak jak widzicie, bawiłam się troszeczkę modem Little Blocks mod, czy coś takiego i porobiłam, tutaj zrobiłam stoliczek szklany i krzesełka. Tutaj też zrobiłam stolik z krzesłami. Zrobiłam, no oczywiście mam też moda z półkami, ale półki te postawiłam na nóżkach <laughs> zrobionych z tych małych bloczków, żeby to wyglądało bardziej jak taki szwedzki stół niż jak półki stojące na ziemi. Że w tej restauracji można sobie wybrać, co się tam chce do jedzenia. Takie wiecie, no szwedzki stół. I sobie usiąść przy stoliczkach. Może tu jeszcze machnę ze 3 stoły, ale jakoś tak długo trwa budowanie tych krzesełek, tych stolików, tego wszystkiego. Każdy ten mały klocuszek trzeba postawić. A tu w piwnicy są sauny.
No tutaj wrzucę węgielek jakiś i że tam będzie się grzało niby, że to sauna jest. Ławki po bokach, wszędzie tak samo wyglądają. Tu niestety te sauny przeciekają od góry, <laughs> bo przeciekają. Aha, tak w ogóle tu nie zrobiłam jeszcze sufitu z drewna. A, naprawię to później. Każda sauna wygląda tak samo. Zrobiłam ich kilka, żeby goście hotelu mogli sobie siedzieć w nich, żeby dużo ludzi mogło korzystać z tych saun równocześnie. Możemy tu wejść na chwilę do tego... Kurczę, rozwalam, na biurku mam syf. No dobra. To będzie główny budynek. Jeszcze nie jest zrobiony, ale mogę wam pokazać wstęp, chociaż wstępnie jak to będzie wyglądało. Tu będzie recepcja. Tutaj, w tym przedsionku powiedzmy. Tu będzie też restauracja. A na piętrze, tak, jeszcze nie zrobiłam dachu nawet, ale to nic. Później zrobimy. Znaczy się, ja zrobię, bo trochę to pewnie potrwa, zanim to skończę. Tu będą pokoje, muszę tylko jeszcze porobić. Tu już zrobiłam tak kilka. Wiem, nie są zbyt ładne te pokoje, ale chciałam zagospodarować po prostu ten skos pierwszy taki, znaczy się skos, no właśnie te pomieszczenie ze skosami, żeby to też było wykorzystane, żeby nie było pustych jakichś tam miejsc. Więc to już mamy 4 pokoje, 2 jedynki i 2 dwójki. To znaczy, no, dla jednej osoby i dla dwóch osób. O, takie pokoje. Tu też zrobię dużo tych pokoi, muszę tylko pomyśleć, jak to zrobię. To znaczy, jak podzielę to miejsce. Może jeszcze zrobię trzecie piętro, nie wiem, jeszcze nie pomyślałam nad tym. No i oczywiście jeszcze zrobię ten trzeci budynek. W trzecim budynku też coś tam będzie. Mam zapisane na karteczce, co tam ma być, bo z moją pamięcią bywa różnie. Tak, podoba mi się taki design tych niby białych ścian, takich pobielonych z drewnianymi obramowaniami. A tutaj jeszcze się przejdziemy. Przestało padać? Ładnie. Tu mamy metro. Możemy tutaj dojechać sobie metrem na tą stację. W sumie nic ciekawego tu nie ma w tym metrze, no ale pokażę chociaż, że jest. Tak, to jest metro, tam pociągnę w jedną stronę, tu pociągnę w tą stronę, a to metro wjedzie do stacji tej mojej pierwszej blisko mojego domu.
Jeszcze coś mam do pokazania? Tak, jeszcze mam jedną rzecz do pokazania. Mówiłam, dużo w sumie nie zrobiłam, ale dużo czasu zajmowało mi ścinanie owieczek. Mam bodajże 3 albo 4 białe owieczki. Mam tych owiec już tam dużo, bo tak jak wiecie, w każdym kolorze mam praktycznie owce. Nie chciałam rozmnażać bardziej tych białych owieczek, więc ciągle męczyłam te 3 czy tam 4, nie pamiętam ile ich jest dokładnie. Ciągle je męczyłam. Na szczęście one szybko tam jedzą tą trawę, szybko się im regeneruje ta wełna. No ale to bawiłam się tak, chodziłam tam co jakiś czas, to znaczy przynajmniej raz dziennie, to znaczy raz dziennie w normalnych dniach, a nie w minecraftowych. I tak sobie tam siedziałam troszeczkę przy tych owcach, ale pokażę wam, co jeszcze zrobiłam. No nic, nic, nic epickiego. Niektórzy ludzie nie lubią takich pierdół, ale zawsze chciałam zrobić coś w tym stylu. Co to się tak wolno ładuje? No już widzicie. To taka moja pierwsza zabawa z kolorowymi wełnami. Znaczy się pierwsza. Kiedyś bawiłam się, chciałam zrobić różową panterę, taki duży obrazek z kolorowej wełny. Zrobiłam do połowy, mi się odechciało, bo był za duży obrazek. Ale no to jest taka moja pierwsza kompletna zabawa właśnie z pixel artami. Zrobiłam sobie Nyan Cata. Oczywiście najpierw musiałam wyrównać tutaj to wszystko, bo to był taki, no taka zwykła góra to była. Postanowiłam zrównać to, żeby była taka ładna, prosta ściana. No kilka staków kamienia oczywiście z tego mam. Mam trochę ziemi i prawie 3 staki węgla tu znalazłam w tej górze, więc opłaciło się to równanie. No to tak właśnie zrobiłam sobie takiego Nyan Cata. Na tej ścianie obok też chcę coś zrobić, tylko jeszcze nie wiem co. Możecie mi napisać, jeśli chcecie, a jeśli nie dostanę żadnego pomysłu, to sama coś wymyślę w końcu. Aha, nie pokazywałam wam też chyba, dokąd pociągnęłam moją kolejkę. Raczej na pewno tego nie pokazywałam. Raczej, nie inaczej. <laughs> Tak, jeszcze nie skończyłam tej stacji, bo jestem leniwa. Nie, nie jestem leniwa, sesja trwa. Znaczy w sumie jeszcze został mi jeden egzamin. I jeszcze zostało mi ganianie za profesorami i żebranie o wpisy, bo jeszcze nie mam wszystkich wpisów. Więc jeszcze trochę mam do roboty w tej sesji. Dobra, nie wzięłam ze sobą minecarta. Nie wzięłam oczywiście, bo jestem bardzo mądra. Więc przejdę się i pokażę wam, dokąd to prowadzi.
Tak sobie robiłam ładnie. Nawet nie jestem pewna, czy to podjedzie tutaj ten minecart. Chociaż chyba raz tu jechałam, chyba podjedzie. A może nie? A, będzie trzeba sprawdzić. No. Tak trochę dziwnie ten biom tak równo. Ale tam. Dobra, tu jest pierwsza stacja, którą zrobiłam w tą stronę. Tu na pewno nie podjedzie minecart, będę musiała więcej tych zasilanych torów położyć. Ostatnio tak robiłam to już dawno tą kolejkę. Pewnie ze 2 tygodnie temu albo 3. Może, chyba, nie wiem. I jak wczoraj, przedwczoraj oglądałam sobie live streamy Sliciego, jak on robił swoją kolejkę, to teraz dopiero wpadłam na to, że tu jest za mało tych torów, ten minecart nie podjedzie. Tych zasilanych. Z tej strony jest dobrze, ale z tamtej jest za mało. Pierwsza stacja w tych stronach. Zrobiłam ją tutaj, bo pomyślałam, że może coś wybuduję na tej górze. Ale zobaczymy. Czy tu są jakieś minecarty? Jest! Pełne. Właśnie miałam zrobić na wszystkich stacjach, ale jeszcze nie na wszystkich są minecarty. Pamiętam, że tutaj przynosiłam. No, tutaj jedziemy dalej. Najpierw chciałam tu zrobić stację, ale mówię sobie, będzie za blisko. Ale no taki ładny, ładny płaski teren miała tutaj stanąć, ale stwierdziłam, że za blisko. Ej, no! Nie, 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 nie! Owca! Dobra, to już trzeba zanotować w pamięci, że muszę zrobić barierki przy trasie. Tutaj jest ta druga stacja i właściwie na razie ostatnia. Jeszcze tu dalej nie pociągnęłam. Tylko ta stacja jest zrobiona i to tyle. Taka sobie, nic ciekawego. Zrobiłam sobie półpłytki. What the fuck? Aha. Uśmiechnij się. Mhm. Czyli ta owca zrobiła dywersję, w związku z którą musiałam wyskoczyć z minecarta, żeby ta owca mogła wsiąść na moje miejsce i tu przyjechać. Ogólnie sympatycznie. Co, czekaj, ja... Dobra, poczekaj, zaraz przejdę i się pojedziesz w drugą stronę. Chcesz, owca? Nie, nie, nie! Jasna dupa. Jedź. <laughs> Cześć! <laughs> Jak ona się rozgląda, o ja! I pojechała.
No fajnie. <laughs> Puściłam owce gdzieś. Tak, dotarłam do stepów, czy jak to się tam nazywa? Do sawanny, czy jak to tam? A, nieważne. Tam widzicie właśnie jest troszeczkę bagna, kawałeczek. W sumie jeszcze tu nie łaziłam. Może więcej niż kawałeczek tego bagna tu jest. <laughs> A nie, w sumie nie ma aż tak dużo, bo tam jest, widzę, las zwykły. Tam jest wąwóz, to na pewno wiem. Tu też jest wąwóz, o Jezu. No to przede mną wąwóz, obok wąwóz, później tam jeszcze jest wąwóz, mnóstwo jest tych wąwozów. Na tych sawannach, może ktoś pamięta, mówiłam, że chcę zrobić taki park, taki ogród, takie coś, to właśnie tu zrobię ten parko, ogrodo, coś tam, coś tam. Na tych. Aha, dobra. Na tych właśnie sawannach tutaj, na tych stepach, na tym czymś tam. Biedna owca. I tak dalej to nie wiem za bardzo, co tu będę robić. Coś się wymyśli. A, nie pokazywałam wam jeszcze czegoś. Kurde, czemu ja puściłam tą owcę? Dobra. Pójdziemy sobie tam. Zapomniałam wam pokazać... Coś zapomniałam wam pokazać. Aha, wiem. Zrobiłam w końcu tą... Jak to miało być? Tego kowala tam w zamku. W garnizonie. W twierdzy. W tym czymś otoczonym murami. <laughs> Tak. Zrobiłam tam tego kowala. I no w sumie chyba ładnie wygląda. Już nie wiem. O, cześć owca. Mogę to spod ciebie zabrać? Aha, mogę. Cześć. Uciekaj. Dobra. A właśnie, sprawdzimy. Prawie na pewno tu nie podjedzie. Znaczy może tu akurat podjedzie, ale na następną górę raczej nie. Ale zobaczymy. Cyk. Cyk. O, tu podjechało, ale na tamtą chyba nie podjadę. Tu podjechało. A, podjadę. Łe, ale w tą stronę wątpię, czy podjadę. Dobra, to będzie trzeba i tak zmienić. Ale to się zrobi, to się zmieni. No ej, no niszcz się. Dobra.
Podjedziemy na stację właśnie twierdza garnizon. Nadal nie zdecydowałam, czy to będzie twierdza, czy to będzie garnizon, czy to będzie zamek, czy to będzie forteca, czy to będzie cholera wie co. Ale może zdecyduję kiedyś. Może. Może. Wątpię. Tam, ważne. W związku ze związkiem podejdziemy tu do góry. Tup, tup, tup. I wam pokażę. Tak, wszystkie niepoprawne słowa, które mówię, są niepoprawne celowo. Tak, tu zbudowałam tego blacksmitha, tego kowala. Taka chałupka. Nic specjalnego, tu się wchodzi po schodeczkach. Tu jest wejście. Tam jest lawa, że to niby jest ten piec. Ale tu coś mam. Chyba wam tego jeszcze nie pokazywałam. A może pokazywałam. Jak pokazywałam, to się wytnę. To się wytnie, o Jezu. No, ale zrobiłam sobie taką zabawkę. Taką zabawkę sobie zrobiłam, czyli grindera sobie zrobiłam, mob grindera. Taka mini zabaweczka. Dużo tam w sumie nie ma i tak sobie spadają te moby. Zresztą może coś spadnie. Chociaż wątpię, bo one strasznie jakoś tak dziwnie. Jakoś tak rzadko spadają. Bu. No ale tak jak mówiłam, nic nie chce spaść. Ruszać mi się tam! No ale zrobiłam, ale jest. Zresztą może przełączę. Dobra, jednak zmienimy na... Albo nie. Użyjemy command i wam pokażę. Jak to jest? Game mode. 1 czy 0? A, 1, dobrze. Tak jak mówiłam, zaraz zobaczymy tam. No, leć. A, nie mogę lecieć? A, mogę. <laughs> Dobra. Ciemno jak w dupie, wiem, wiem, przepraszam, ale o. Wszystko działa. Wyżej? Działa. Wyżej? Też działa. Jeszcze wyżej? Też działa. Jeszcze wyżej. Też jest wszystko ok. I najwyżej? Też jest wszystko ok. A mobki jak się nie respią, tak się nie respią. A oświetlałam wszystkie jaskinie, które były w pobliżu, więc one nie mają prawa tam się respić i powinny tutaj się pojawiać. No ale nie chcą. Chyba mnie nie lubią po prostu. O Jezu, nie to. Dobra. Nie, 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 nie.
Dobra, wracamy do normalności. No i tak jak mówiłam, nie chcą się pojawiać, nie wiem czemu, i mnie nie lubią, chyba. Czasami się te szkielety, kilka razy mi szkielet spadł. Ze 2 albo 3 creepery i to by było na tyle. A szkieletów w sumie nie potrzebuję, więc chciałabym, żeby mi się coś innego tutaj <laughs> respiło i spadało na mnie. Znaczy, może niekoniecznie na mnie, ale spadało tak, wiecie, na dół. A, to jeszcze jest taki niby komin. Taka dziura zatkana kratą. To by było chyba na tyle. Mam kilka jeszcze pomysłów. Nie wiem, czy najpierw skończę mój hotel. Ajajaj. Czy najpierw skończę mój hotel, czy po prostu równolegle będę budować i hotel, i... Co ona tu robi? Uciekła mi owca? No tak jak mówiłam, nie wiem, czy najpierw będę kończyć ten hotel, czy będę robić jakiś nowy projekt. Zobaczymy. Kilka projektów mam zapisanych na karteczce, żeby nie zapomnieć o nich, tak. <laughs> Robię tak od jakiegoś czasu, zapisuję sobie, co planuję, żeby nie zapomnieć. Jak jest dużo na głowie, to można zapomnieć. A, jeszcze miałam tu wam pokazać. Właśnie, tak jak mówiłam, bawiłam się tym modem Little Blocks Mod i zrobiłam sobie telewizor. I zrobiłam sobie taką kanapę, taką miłości. <laughs> Taką sweet. I tu są moje płyty. Udaję, że to są płyty DVD, wiecie, mam kolekcję płyt DVD, tu mam telewizor, tu mam kanapę, na której sobie mogę usiąść, taką sweetaśną, miłosną kanapkę. Tak. To by chyba było na tyle w tym odcinku. W następnym może coś pobuduję przy was. Może. Mam zamiar zbudować taką jedną wieżę, albo dwie wieże, albo kilka wież. Może je będę przy was budować. Chociaż trochę to może zająć, więc może nie wszystko będę na wizji budowała. Może będę, a może nie. Zobaczymy. Najpierw muszę sobie zaprojektować tę wieżę, więc najpierw będę się bawić na jakiejś płaskiej mapce Creative, żeby obczaić, jak to w ogóle powinno wyglądać. Żeby wyglądało ładnie. Dobra, w takim razie ja kończę. Zapraszam do subskrybowania, do komentowania, do łapkowania w górę albo w dół. Tylko taka prośba, jak ktoś łapkuje w dół, to niech napisze, co mu się nie podoba, co bym mogła zmienić, żeby zaczęło mu się podobać.
Również zapraszam do zostawienia komentarzy o tym, co mogę zbudować, bo zawsze się to przyda. Albo komentarzy, tak jak mówiłam, chcę zbudować te wieże, więc możecie napisać, z jakich materiałów, jakbyście sądzili, co będzie najlepiej wyglądało. Przypominam, że mam moda Useful Seeds, czyli mogę z nasion robić, z nasion i z kobla mogę zrobić Mossy Stone'a, więc mogę nawet z Mossy Stone'a coś wybudować. I również z nasion i z stone bricków mogę zrobić te obrośnięte mchem stone bricki, więc to też mogę używać do budowy tych wież. Jeśli ktoś by myślał, że tak będzie fajnie wyglądało, to komentujcie, piszcie, chętnie przeczytam wasze opinie. Wezmę pod uwagę nawet przy budowie. Następny odcinek, mam nadzieję, że niedługo, może w weekend. Więc do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, na razie, pa!